Słuchajcie, podążając e, tropem tych dziwnych symboli, tych dziwnych znaków, trafiłem na taki cmentarzyk. Opuszczony klimat, słuchajcie, jest niesamowity. Zaintrygowały mnie tu na tym cmentarzu symbole, które tutaj mnie ściągnęły. Nie będę wam na razie tego opisywał. Wszechwiedzący internet wszystko wam powie. Zwróćcie uwagę, motyl i gwiazdki dookoła. To jest jeden z tych symboli. Na dole buławy. Jedna i druga. Dlaczego przyjechałem dokładnie w to miejsce? Bo to jest jeden z najstarszych cmentarzy zachowanych na terenie Polski. Pochówki tutaj są z tysiąc siedemsetnego roku, a sam cmentarz pochodzi z tysiąc pięćset czterdziestego trzeciego roku. Osadnicy miejscowi, jak i Kościół katolicki, który przejmuje ten teren, słuchajcie, dziwnym trafem nie niszczy tego cmentarza. Dlaczego? Za chwileczkę dojdziemy do pewnych, pewnych symboli, które chciałem wam pokazać. Jednak historia tego cmentarza jest bardzo związana właśnie z tematyką, która nas bardzo interesuje. Po pierwsze Lebensborn i Ahnenerbe. Prawdopodobnie na tym cmentarzu dokonano kilku pochówków, między innymi z laboratorium, które znajduje się, znajdowało się niedaleko w, labora- w Malborku. Te małe nagrobki, które tu widzicie, to jest tak zwany cmentarz dziecinny. Tablice wszystkie poginęły, zostały tylko nagrobki, jednak podejdziemy teraz do miejsca, gdzie znajdują się zachowane tablice. Tablice mają pewne symbole. Te symbole są bardzo dla mnie wymowne. Ja tych symboli szukałem bardzo wiele lat. Dopiero jeżdżąc tu po Prusach Wschodnich udało mi się trafić na kilka grobowców, gdzie w takim stanie, idealnym wręcz stanie, znalazłem tą symbolikę. Znajdował się tutaj też między innymi zbiorowy, masowy grób żołnierzy z okresu pierwszej wojny światowej. Jednak symbolikę, którą zobaczycie, też nie pasuje absolutnie do tego miejsca. Historia, którą tutaj mi opowiedziano, którą znam, nie jest historią do końca pewną co do tego miejsca. Mamy to opisy symboli, mamy to opisy właśnie, czy między innymi ten motylek był, mamy czym były czaszki, klepsydry, tylko że połączenie klepsydry ze skrzydełkami. Za chwileczkę pokażę wam ten symbol. Nie pochodzi praktycznie z tego wieku i z tego okresu, na przykład tysiąc pięćset czterdzieści, tysiąc sześćset, takich symboli się nie znajdowało. Słuchajcie, jest to jeden z niewielu cmentarzy, będę to podkreślał, gdzie występuje niesamowita ilość symboli. Wystarczy je tylko połączyć. Coś takiego. Czy widzieliście gdziekolwiek na jakim innym cmentarzu taką gwiazdę z połączeniem liści palmowych, bądź sowę, symbol sowy w postaci takiego wazonu ze spadającymi liśćmi. Z daleka jak to się stanie, widać sowę, podchodzimy blisko, widać urnę, wystające to jakieś dwa cybanty plus, plus właśnie te liście, które to opadają. Jednak zarys jest symbolem sowy. I teraz podejdziemy do następnych.
Symbol krzyża z tym ornamentem. Tak samo zagadka, próba skucia, próba zniszczenia. Jednak te symbole zostały później dokute. Kolejny symbol, ten. Za chwileczkę zobaczycie rozwinięcie. Kotwica, krzyż i płonące serce. Na pewno nie, to nie jest to symbol katolicki, rzymskokatolicki, grekokatolicki czy prawosławny. Zaznaczam, że pochówki, jakie tu są, to jest tysiąc osiemset trzydzieści cztery, tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden ktoś sobie zmarł i kolejne daty są nawet tysiąc siedemsetny rok. I teraz symbol, który niektórzy powiedzą, że typowy symbol masoński. Szarfa, krzyż, kotwica i podwalina. Na pewno tu nie leży w tym miejscu marynarz. Jednak nie ten symbol jest tutaj najważniejszy, jak ten. Nie jest to na pewno symbol katolicki. Spotkałem coś podobnego, słuchajcie, w zamku w Malborku. Spotkałem coś podobnego w Krakowie, ale nigdy na jednym cmentarzu nie spotkałem naraz tylu symboli. Przejdziemy teraz do tego dziwnego nagrobku, który jest dla mnie bardzo dziwnym nagrobkiem. Mianowicie ten, który tutaj się znajduje. To już jest granit. Zaznaczam, że całe, wszystkie tamte płyty wykonane są z piaskowca. Ten jedyny wykonany jest w granicie oszlifowanym. Hełm wskazuje typowo hełm pierwszowojenny, hełm kajzerowski, plus dwa miecze na liściach wawrzynu i dębu. Jest to typowe oznaczenie orderu, medalu za odniesienie, za odniesione rany na polu walki. Jedna z legend głosi, że tu pochowano z pól, które tu się znajdowały, zebrano żołnierzy, złożono ich tutaj, była zbiorowa mogiła. Jednak na zbiorową mogiłę Niemcy na pewno by jakąś wzmiankę zostawili. To jest tylko jako ciekawostkę wam pokazuję. Wracamy jeszcze do symboli, które znajdują się na nagrobkach. Tu jeszcze chciałem wam pokazać właśnie symbol motyla. Ktoś, kto się interesuje, jeżeli wejdzie troszeczkę daty, słońce plus motyl na dole. To jest bardzo wymowne, znowuż data tysiąc osiemset trzydzieści osiem. Możecie sobie wszystko sprawdzić w księgach, tu nie ma żadnej lipy. Rodzi się jedno pytanie, dlaczego Kościół katolicki zostawia ten cmentarz nietknięty, mimo że znajduje się tutaj coś takiego? Jeden z wyklętych znaków przez Boga. Oko jest wypukłe, nie jest wklęsłe, one wystaje cały czas na nas spoziera. Wielki pióropusz plus spadające światło na dół, krzyż i kotwica. Te symbole ze sobą się gryzą, jednak one są bardzo wymowne. Zajmuję się już od wielu, wielu lat. W zasadzie mam schizę na tym punkcie, jeżeli chodzi o heraldykę.
Symbole i znaczenie takich symboli. Yy, zebrałem takich znaków na terenie Polski kilkadziesiąt, a to jest jedyne miejsce, gdzie praktycznie te wszystkie symbole znajduję tu w jednym miejscu. Jeżeli rozmawiamy o Ahnenerbe, yy, udało mi się dotrzeć do takiego symbolu. Oni używali tego jako godła. Tylko teraz tak, ktoś mi powiedział, że były różne klany Ahnenerbe, używając dosłownie słowa klan. Klany Ahnenerbe, były klany Lebensborn, były oddzielne hodowle Lebensborn, czyli tak jakby Niemcy tworzyli po prostu takie landy, oddzielne stany, które miały po prostu współpracować samodzielnie, być niezależnie, ale jednocześnie miały stanowić jedną całość. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o mistycyzm i okultyzm ten yy, związany z S S. To jest po prostu coś niesamowitego, bo taki tatuaż tej klepsydry ze skrzydełkami, to znaczy tatuaż, emblemat znalazłem na jednym z mundurów właśnie jednego z S S-manów, Schwarzthule. Miał taką naszywkę tutaj na, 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 na rękawie. I teraz wali na przykład się pojęcie wszystkich organizacji wojskowych, paramilitarnych, jakie znaleź-, znaliśmy z okresu drugiej wojny światowej. Jest jednak grupa, grupa takich tak zwanych wybrańców, grupa stu, grupa zwa, zwa, takich zwa, tak zwanych czarnych S S-manów, Schwarzthule, czyli S S-manów z kręgu stu. I właśnie to jest moja obsesja, słuchajcie. Powolutku, powolutku do tego tematu docieram. W listopadzie zorganizujemy, już jest zorganizowane takie spotkanie, właśnie będziemy, spotkamy się w Rzeczce, słuchajcie, na ten temat. Chcę poświęcić temu tematowi jak najwięcej uwagi. Dlaczego? Bo te symbole, które tutaj są porozrzucane, w zasadzie tu są skomasowane, zaczynają pojawiać się na banknotach wielu państw. Nie wiem dlaczego teraz. Na przykład w Argentynie pojawia się symbol klepsydry ze skrzydłami, używa tego rodzina Mengele, do, dokładnie ta sama rodzina, która w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku e, nazywała się Mengele Industration w Argentynie, produkująca maszyny rolnicze. Dokładnie tam u-, ucieka Mengele, dokładnie tam powstają rancza, na których dalej on eksperymentuje nad bliźniakami. Sami z internetu wiecie, sami oglądacie telewizję, czytacie książki, że Mengele nigdy nie przerwał swojej pracy, a jego jednym z symboli, ten, który właśnie on miał w swoim, no nie wiem, czy to można nazwać w herbie, czy czymkolwiek, był właśnie taki symbol. Słuchajcie, perełką na tym cmentarzu jest ten nagrobek. Data pochówku, tego co my tu odczytujemy, to jest tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem. Słuchajcie, jeszcze tak starego nagrobka nie spotkałem nigdy i nigdzie. Z symboliką, zwróćcie sobie uwagę jaką. Na moje oko jakiś Tatar, Turek został tu pochowany, tylko że z drugiej strony jest korona. Korona i odszyfrujcie sobie napis.
No, to jest po prostu coś niesamowitego. Człowiek jeździ po całym świecie, skupia się na innych rzeczach, a coś takiego ma w sumie pod nosem i nie zwraca na to nigdy uwagi. Jeszcze zobaczcie plener. No powiem wam, klimat jest niesamowity. Tam w oddali ustawione te nagrobki. No oczywiście legend nie będę wam teraz tu przytaczał miejscowych. To oczywiście straszy. W ogóle chodzenie po tym cmentarzu dla niektórych jest no wręcz śmiertelnym wyzwaniem. I zwróćcie uwagę na tego dęba. Jeden z największych, jakiego do tej pory spotkałem gdziekolwiek na cmentarzu, żeby rósł taki dąb. No, jeżeli ktoś kiedyśkolwiek będzie miał okazję sobie to miejsce namierzyć, proszę bardzo. Oczywiście lokalizacji nie podam, ze względu na szperaczy, żeby nie doprowadzili do kolejnej demolki, tak jak ostatnio się okazało, że wskazałem moim byłym pseudo przyjaciołom pewne miejsce, zostało zdewastowane, zniszczone, także panowie na pewno za to bekną. No ale no niestety, w takim miejscu szkoda, że o tym mówię, ale tak, taki jest fakt. Zobaczcie, no po prostu coś niesamowitego. Klimat tu się czuje niesamowity. Każdy z tych nagrobków jakby emanował mocą. Słuchajcie, czegoś takiego byłem na wielu cmentarzach, powiem od razu oficjalnie, że byłem na wielu cmentarzach, ale czegoś takiego jeszcze nigdy nie doznałem tak jak tu. No i właśnie jeszcze raz nagrobek, może światło nam ucieka powoli. Właśnie z tym symbolem. O. Za chwileczkę dzisiaj jesteśmy umówieni na spotkanie, oczywiście filmować spotkania nie możemy. Zachowuję pewną zasadę, że nie nagrywam z ukrycia, nie filmuję z ukrycia. Człowiek ma nam opowiedzieć o legendach związanych z tym miejscem. Powiem wam, klimat jest po prostu niesamowity. Nie. I jeszcze zwróćcie uwagę na, na klepsydry. Przyjrzyjcie się tej, jak wygląda ta klepsydra i jak wygląda ta klepsydra. Każda klepsydra jest wykonana inaczej. Każda ma inne znaczenie. Każda oznacza zupełnie co innego. Także to jest po prostu niesamowite. Kotwice też mają pewne drobne niuanse. Tą kotwicę sobie zobaczcie. I tą. Porównajcie sobie. Drobne, to, jest, to są drobne niuansiki, ale klepsydry jeszcze raz wam pokażę.
Na innych nagrobkach klepsydry są zupełnie inne. W jednej jest symbolizowane, że piasek przesypuje się z dołu do góry. Także tu moja prośba jest do wszystkich tych, którzy siedzą w temacie, żeby pomogli mi rozwiązać pewną zagadkę i pewną tajemnicę wiążącą się z tymi symbolami. Jest tu zapis. Po prostu jest tu zapis, który trwa niezmiennie na tych terenach od tysiąc pięćset czterdziestego piątego roku. W ten zapis wierzy wiele osób i tym zapisem żyje wielu poszukiwaczy skarbów, między innymi, jak pamiętacie i oglądaliście e, Pan Samochodzik i Templariusze, słynne poszukiwanie, poszukiwacze, poszukiwanie skarbów. Między innymi ten cmentarz też tutaj się przewala w tym filmie i nawet gospodarstwo, które, nie znajduje, które znajduje się niedaleko stąd, ma tą słynną właśnie studnię, do której można było wejść. Także to jest wszystko dla tych osób, które... O, widzicie? Takie rzeczy się tutaj robiło. Motylek, symbol motylka. Także dla tych osób, które nie mogą wyjść z domu, to jest ukłon w stronę. Nie pamiętam imienia, przepraszam, ale imiona, imiona mi uciekają. Nie jestem w stanie spamiętać wszystkich imion tych ludzi, którzy do mnie piszą. Pozdrawiam człowieka, który jest sparaliżowany, a jest człowiekiem, który czeka na filmy. Także między innymi dla niego między innymi ten film jest dedykowany. Także nie ruszając się z domu, możesz razem z nami podróżować i być w takich miejscach.